Witam wszystkich fanów czarnego sportu, a w dzisiejszym odcinku Brady Kurtz z przerwą od żużla, kolejne usterki na olimpijskim, Stal Rzeszów idzie z Mazurem do sądu, Drabik zawieszony, jednak to nie koniec sprawy. Znamy terminarz indywidualnych mistrzostw świata juniorów, zmiany w składzie zarządu R Z T Z-u, Tai Woffinden i jego szlachetna akcja. Ale na wstępie zachęcam do subskrybowania kanału Czarny Sport. Przypominam, że z kodem Czarny Sport cały czas macie dziesięć procent zniżki na zakupy w sklepie SportGang Shop. My już lecimy z tym materiałem. Brady Kurtz zrobił sobie przerwę od żużla. Australijczyk widocznie zniechęcony ostatnimi wynikami w karierze, bo postanowił nie brać udziału w żadnym z australijskich turniejów. W zeszłym roku praktycznie nic się nie układało po mojej myśli. Z tego powodu zdecydowałem, że to lato spędzę w Australii i zrobię sobie przerwę od żużla. Już widzę, że to daje efekty i pozwoli, by kolejny sezon w Europie rozpocząć już zupełnie innym nastawieniem. Niestety z powodu restrykcji panujących w Australii nie uda się zorganizować mistrzostw tego kraju, które najwcześniej odbędą się w listopadzie. Powiększa się liczba usterek na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu. Takowe usterki to: schody prowadzące z parku maszyn są nieodwodnione, dlatego po deszczach tworzą się w tym miejscu wielkie kałuże. Łuszcząca się żywica ochronna, którą pokryto rzędy na trybunach, spękane żelbetowe i gipsowo-kartonowe ściany, a także sypiące się odpadające tynki. Nieszczelne okna, przez które do sal wpadają liście oraz wpływa do nich woda. We wnętrzach zalega zimą śnieg, a po deszczach powstają kałuże i występują liczne przecieki. Wykonano źle działający system podgrzewania dachu membranowego nad zachodnią trybuną, wskutek czego nad krawędziami zalega zimą śnieg. Do tego wszystkiego w ostatnich dniach popsuły się dwie windy. Zdaniem portalu inwestmap kropka p l wykonawca odmówił wykonania napraw, których koszt wyniósłby powyżej sześciuset tysięcy złotych. Stal Rzeszów chce iść do sądu z Edwardem Mazurem. Przypomnę, że zawodnik w dwa tysiące dziewiętnastym roku podpisał kontrakt z R Z T Z Rzeszów. Wziął zaliczkę w wysokości od około dziesięciu do dwudziestu tysięcy złotych, po czym zniknął. Klub domaga się oddania pieniędzy. Niedawno Mazur został ogłoszony jako zawodnik gali M M A V I P. Stal Rzeszów, oprócz zerwania kontraktu, chce iść z nim na drogę sądową. Sprawa jednak wciąż nie trafiła do sądu, bo wniosek blokuje Główna Komisja Sportu Żużlowego. W każdym kontrakcie żużlowym jest zapis o załatwianiu spraw polubownie lub poprzez Trybunał Polskiego Związku Motorowego. W tym przypadku Stal Rzeszów potrzebuje jednak opinii sądu, który zezwoliłby na interwencję komornika. Problem jednak w tym, że na oddanie sprawy do sądu musi wyrazić zgodę Zgromadzenie Członków Głównej Komisji Sportu Żużlowego. Ze względu na pandemię działacze wciąż nie mogą się spotkać, a przez to Mazur na razie unika konsekwencji swojego zachowania. G K S Z twierdzi natomiast, że nic o tej sprawie nie wiedzą i nie blokują celowo wniosku Żurawi. Mazur nie będzie mógł startować w lidze, dopóki nie odda pieniędzy rzeszowianom, a na to i tak się nie zapowiada.
A teraz nieco weselsza informacja. Funkcję prezesa w R Z T Ż w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego pełnić będzie Zbigniew Prawelski. Wiceprezesem zarządu został pan Jan Madej. Członkowie zarządu to Łukasz Rojek, Mariusz Kondracki oraz Tadeusz Kuśnierz. Natomiast w komisji rewizyjnej R Z T Ż zasiadać będą przewodniczący Henryk Hap, członkowie Jan Włodzimierz Gugała oraz Józef Lis. Maksym DRABIK zawieszony na dwanaście miesięcy. W końcu mamy jakieś konkretne informacje w tej sprawie. Panel dyscyplinarny zawiesił Maksyma Drabika w prawach zawodnika na dwanaście miesięcy. A biorąc pod uwagę, że bieg kary liczy się od trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego roku, to już trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego Maksym będzie mógł wrócić na tor. Do treningów z drużyną wrocławski zawodnik będzie mógł wrócić trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Orzeczenie nie jest ostateczne, więc kara ta może się wydłużyć, ale i również ulec skróceniu. Dzisiaj usłyszeliśmy orzeczenie panelu dyscyplinarnego, ale musimy poczekać na sporządzenie pisemnego uzasadnienia orzeczenia, a dopiero na jego podstawie będziemy podejmować dalsze decyzje, mówi dyrektor Polada Michał Rynkowski. Polada wszczęła również postępowanie w sprawie klubowego lekarza Bartosza Badeńskiego. Grozi mu zawieszenie od czterech do nawet ośmiu lat. To właśnie ten lekarz był odpowiedzialny za to, co brał zawodnik. Patrząc po tempie poprzedniej sprawy, sukcesem będzie, jeśli orzeczenie usłyszymy do końca tego roku. Kalendarz Mistrzostw Świata Juniorów na nadchodzący sezon wygląda następująco. czwartego września juniorzy pojadą w Stralsund. dwudziestego piątego września, dzięki temu, że w Krośnie założono nowe oświetlenie, właśnie tam zmierzą się zawodnicy. Finał jak co roku odbędzie się pierwszego października w czeskich Pardubicach. Jak myślicie, kto jest w gronie zawodników, którzy mają szansę walczyć o ten tytuł? Dajcie znać w komentarzu. Trzykrotny mistrz świata Tai Woffinden parę dni temu poinformował na swoich social mediach: Hej ludzie, pierwszego lutego będę jeździł rowerem przez dwadzieścia cztery godziny. Wskakujcie w komentarzach i porozmawiajcie ze mną. Cel był szczytny, bo dzienna jazda Tajskiego miała wesprzeć budowę pierwszego w Wielkiej Brytanii centrum medycznego dla dzieci z wadami wzroku i słuchu. Niestety Tai musiał przedwcześnie zakończyć jazdę z powodu kontuzji kostki. Przejechał pięćset szesnaście kilometrów na wirtualnej drodze, wszystko to w czasie trzynastu godzin. Bardzo prawdopodobne, że Brytyjczyk w niedalekiej przyszłości spróbuje dokończyć wyzwanie. Ale już teraz wielki szacunek ode mnie, bo nie po raz pierwszy udowodnił, że jest w stanie pomóc innym. A na koniec parę zdań od Maxa Fricke'a. Australijczyk do sezonu żużlowego przygotowuje się w Andorze. Zima w Europie jest wspaniała. Pierwszy raz o tej porze nie wróciłem do Australii i bardzo mi się podoba. Spędziłem tu święta Bożego Narodzenia, co było dla mnie ciekawym przeżyciem i miłą zmianą. Magia świąt ze śniegiem faktycznie działa. Życzymy oczywiście, by treningi w Andorze przyniosły efekt już w nadchodzącym sezonie, który rozpoczyna się za pięćdziesiąt siedem dni.
Za to już teraz nadeszło otwarcie sklepu SportGang Shop i przypominam, że z kodem Czarny Sport macie dziesięć procent zniżki na zakupy. Zapraszam na Instagrama Fani Czarnego Sportu, na Twittera Podłoga Czarny Sport oraz na grupę na Facebooku Zakręcona Degustacja Czarnego Sportu. Zachęcam do subskrypcji kanału Czarny Sport, do zostawienia łapki w górę. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!